Znajdujemy się w Muzeum Zamojskich, tutaj w Zamościu. To jest jedna z pięknych sal. Proszę popatrzeć. Styl renesansowy. Bardzo pięknie to wszystko wygląda. I tutaj mamy, moi drodzy, obraz Święta Rodzina, tak zwana także Najświętsza Panna Sewilli. Wierna kopia oryginału znajdująca się w paryskim Luwrze. Więc mamy tutaj, moi drodzy, Zamoyski miał tutaj swoje kopie. A tutaj jesteście gotowi? Hmm. Poznajecie? Tak. To Rejtan. To Rejtan. <laughs> Kopia obrazu Jana Matejki, przedstawiająca tą słynną scenę. Tutaj mamy Rejtana. Rejtana. A tutaj mamy marszałka w czerwonej stroju, marszałek Sejmu Rozbiorowego Adam Poniński, który prawdopodobnie mógł być agentem rosyjskim, skazanym przez Sejm czteroletni. Wyrok anulowała Targowica. Pokazuje żoł- żołnierzy rosyjskich w drzwiach sali zamkowej, bo tutaj za drzwiami mamy żołnierzy rosyjskich. On tak też swoim palcem pokazuje mu, że ma po prostu wyjść. <laughs> No i za, y, za drzwiami są rosyjscy żołnierze. Tutaj ręce przy głowie i rozpacza nam postać Franciszka Ksawerego Branickiego. On był hetmanem wielkim, członkiem Sejmu Rozbiorowego. No i był on również współtwórcą Konfederacji Targowickiej. Tak, współtwórcą. No i słuchajcie, z niebieską szarfą. No ja jestem Szczęsna. No tutaj mamy Szczęsnego Potockiego. Wówczas był nieobecny na sali sejmowej, natomiast był on również marszałkiem Konfederacji Targowickiej w czasie insurekcji kościuszkowskiej, skazany zaocznie na śmierć. Szczęsny Potocki. Kiedy przesuniemy się dalej, to zobaczymy w drugiej części obrazu na ścianie wisi portret carycy Katarzyny drugiej, tej, która zainicjowała rozbiór.
Przenosimy się tutaj do góry na balkon. Kobieta z wachlarzem to jest siostra Adama Czartoryskiego, Lubomirska, Elżbieta Lubomirska. Natomiast w środku mamy ambasadora Rosji, Nikołaja Repnina. Natomiast obok, w takim różu, Izabela Czartoryska, żona Adama Kazimierza Czartoryskiego. Izabela Czartoryska wspierała obóz reform, czyli obóz przeciwny rozbiorom. Wspierała konstytucję, Sejm Czteroletni. Mówi się dużo o romansie między ambasadorem Rosji i Izabelą Czartoryską. I jak wiemy, ambasador Rosji wprowadził do Warszawy czterdziestotysięczną armię rosyjską pod pozorem obrony praw. Tu powstaje pytanie, czyich praw? <laughs> No i tutaj te wojska rosyjskie to są te wojska, które są tutaj za drzwiami, stoją za drzwiami. Powróćmy na balkon. Jak mamy na balkonie Lubomirską, Repnina oraz Czartoryską Izabelę, schodzimy niżej i mamy króla Stanisław August Poniatowski. Za nim stoi Hugo Kołłątaj. Hugo Kołłątaj. Natomiast bardzo interesująca jest postać młodzieńca w stroju sarmackim, który jest symbolem, tutaj mamy w ręku taką nawet czapkę, trzyma i, i, i szablę, jest symbolem nadziei. Nadziei, którą jeszcze Rzeczpospolita posiada.
No to sam jestem.
Z wąsem y, mamy tutaj y, Potockiego.
Ale trzy
Franciszek Potocki, który już wtedy nie żył. Jest on symbolem y, sarmatyzmu i w ogóle czasów saskich,
Trzy szczęsne Potocki tu.
Ale to nie jest rozbioru, to ja oglądaliśmy
czyli świata, który właściwie się skończył. Jeszcze raz popatrzmy na króla.
Teoria tego, że ta inna to właśnie była, był rozbioru, ja się więc Erasmusa to.
Poniżej siedzi brat króla i doradca Jerzy Poniatowski, a w czerwieni tutaj mamy Michała Czartoryskiego.
Wydaje mi się, że jednak jest bardziej wiarygodny.
To jest dziadek, yy, yy, dziadek naszej Izabeli Czartoryskiej.
To znaczy, wiesz co, no ten, ten niby się chyba obraził na Rejtana, że tak, wiesz, jest włączeń tekstu Rejtanista.
Powiem, że Izabela Czartoryska była z Flemingów.
Ale ten w przeciwieństwie do Polski, to rozmawiam
Z Flemingów, natomiast matka Izabeli Czartoryskiej również była Czartoryską i Michał był
Tak jest zawstydzony, ale nie też, żebyś jakoś się specjalnie przejmował.
Mówię,
ojcem matki, czyli był, był dziadkiem Izabeli Czartoryskiej. Więc mamy tutaj brata króla Michała Czartoryskiego i Franciszka Potockiego, który już wtedy nie żył.
Ja sobie nie zaginąłem, też Adam Tumanów.
Te słynne przewrócone krzesło i obok rozrzucone papiery jako symbol chaosu, który towarzyszył rozbiorowi i wielkim znakom zapytania. Wielkim znakom zapytania, które się wtedy właśnie pojawiły w głowach tych wszystkich ludzi. Jak dalej żyć? Co będzie?
Idziemy dalej?
Czym są rozbiory? Tu mamy Karol Radziwiłł, panie kochanku, przeciwnik Sejmu czteroletniego, zwolennik złotej wolności. Czy to jest ten, kto tak pilnował liberum veto i swobód obywatelskich, które posiadali szlachcice. Mm. Niesamowity obraz.